Także witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj chciałem naprawić tą kamerę i patrzcie, patrzcie, co tu się stało. U S B się urwało. Tego będzie trzeba teraz ją rozkręcić, ja już już wyjąłem te podkładki. No i rozkręcamy. Nie będę U S B nowego przylutowywać. Dobra. I ono się, widzę, połamało chyba. Tu U S B wchodzi. Jest takie trochę to wygięte i wyrwane. Ale spróbuję jakoś to zalutować. Muszę jakiś stary kabel U S B znaleźć. Dobra, także mam jakiś kabel. Dobra, teraz trzeba to przylutować, a tę resztę tych kabli uciąć. Teraz to będzie plus, to będzie minus. Plus będzie ta strona, U S B zawsze ma po tej stronie plus. Jak się U S B urwało, to się urwało, spadamy. Dobra, także patrzcie, co tu się stało. Tu się pad urwał. Oba się urwały z U S B i patrzcie. Tu jak widzicie zmierzyłem, że... No bo ta obudowa też U S B to jest minus. No i tu jest pięć wolt pad, także do tego się przylutuje i powinno chodzić. Wypróbujemy ją. Zobaczymy, czy będzie działać. Dobra. Trochę za bardzo dużo tego. Solder. Trzeba to włożyć i przy... Dobra, najpierw jej nie składam, trzeba ją przetestować najpierw.
System się ur... Oczekiwanie na konfigurację. Łączenie. Proszę czekać.
Dobra, wiemy, że działa. Trzeba ją złożyć.
Dobra, także jest złożone, także tylko tu klej dam, żeby to się zbytnio nie, nie, to nie ruszało, tak? Dobra, także skończone. Widzicie, tak zrobiłem. Później coś chyba wydrukuję na to w trzy D i tyle. No, tak wygląda naprawa U S B, tylko że nie wymieniłem U S B, tylko dałem po prostu kabel. A nawet by się i tak nie dało, bo były wyrwane ścieżki. No także to tyle w tym odcinku. No i koniec.